Wciąż prowadzę tę grę z własnym losem, na rozdrożu nadziei i marzeń, obok czasu i ponad chaosem, jakby w jakimś innym wymiarze. Tam z cegiełki za małą cegiełką dom swój stawię, nie jakieś pałace. Tam jest wszystko inne, za mgiełką. Jeśli boli, to boli inaczej. Tam nikogo zazdrość nie zżera, każde z uczuć jest znacznie ciekawsze. Tam nie muszę niczego wybierać. Mam swą rację stanu od zawsze. Tam, z daleka od wszelkich kłopotów, to, co cenne najbardziej mi trzymam. Tam brak zdrajców i patriotów. Świat ma inny i lepszy wymiar.